To koniec projektu Biedronia. Uchwała niejednomyślna to koniec wiosny Roberta Biedronia. Zdecydowano o rozwiązaniu partii. Zgromadzenie Ogólne Partii Wiosna Roberta Biedronia podjęło właśnie niejednomyślnie uchwałę o rozwiązaniu Wiosny, przekazał w piątek na Twitterze poseł Maciej Kopiec. To kolejny etap trwającego od dwa tysiące dziewiętnastego roku procesu połączenia Wiosny z Sojuszem Lewicy Demokratycznej. Partie wspólnie tworzą teraz jedno ugrupowanie, Nową Lewicę. Na jej kongresie mają zostać wybrane nowe władze. Pod koniec maja obradował Zarząd Krajowy Nowej Lewicy, który zajmował się harmonogramem dotyczącym dojścia do połączenia z Wiosną. Na spotkaniu przedstawiciele dawnego S L D wyrażali swoje wątpliwości co do kolejności podejmowanych działań. Stanowisko nasze jest takie, że cały ten proces powinien mieć miejsce w momencie, kiedy zostanie złożony wniosek o likwidację partii Wiosna, mówił wówczas członek zarządu Dariusz Wieczorek. Wyznaczony zostanie likwidator. Lider Wiosny Robert Biedroń przyznał, że członkowie jego ugrupowania do piątku dziesiątego czerwca mieli czas na składanie deklaracji przystąpienia do Nowej Lewicy. Po złożeniu deklaracji uformowana zostanie frakcja wiosenna, jedna z dwóch funkcjonujących frakcji w Nowej Lewicy, bo będzie frakcja byłego S L D i właśnie frakcja Wiosny, tłumaczył. W piątek poseł Lewicy Maciej Kopiec przekazał, że Zgromadzenie Ogólne Partii Wiosna Roberta Biedronia podjęło niejednomyślnie uchwałę o rozwiązaniu partii. Smutno, bo temu projektowi poświęciłem ogromną część życia i traktuję go niezwykle osobiście. Jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie, dodał. Będzie dwóch współprzewodniczących. Sprawa połączenia S L D i Wiosny sięga dwa tysiące dziewiętnasty rok, kiedy po wyborach parlamentarnych partie zdecydowały o zjednoczeniu. Nowe ugrupowanie powstanie na bazie sojuszu, do którego wstąpią członkowie partii Biedronia. W połowie marca liderzy obu partii, Włodzimierz Czarzasty i Robert Biedroń, poinformowali, że Sąd Okręgowy w Warszawie doręczył postanowienie dotyczące Nowej Lewicy, ze stwierdzeniem prawomocności. Decyzja sądu pozwala na zwołanie kongresu, na którym dojdzie między innymi do wyboru nowych władz. Na kongresie Nowej Lewicy zostaną wybrane władze partii. Ugrupowanie będzie miało dwóch współprzewodniczących, którzy będą szefami swoich frakcji wywodzącymi się z dawnej Wiosny i dawnego Sojuszu.